Ósma klasa w moim życiu to czas dość niezwykły. Przesłodkie dzieciństwo chyba tu właśnie zaczyna się kończyć. Pojawia się świadomość, że trzeba będzie ruszyć się dalej poza Otwock i ojcowe podwórko, wskoczyć w świat. W każdym razie ten większy niż mój pokój, moje książki i kilka szkolnych wycieczek. No, wycieczki były wspaniałe, choćby do Krakowa, żeby podziwiać ołtarz Wita Stwosza. Najpierw oglądaliśmy film Historia żółtej ciżemki. Albo wyjazd z klasą do Jury Krakowsko-Częstochowskiej na dwudniową wycieczkę krajoznawczą z nocowaniem w PTTK-u, straszeniem się nocą duchami, piskami, takie tam końskie zaloty. Od siódmej klasy jeździłam w soboty po południu do Otwocka, do pani Struś, na lekcję angielskiego. Mama mi ją znalazła, bo pani Struś była znajomą czy też kuzynką męża ciotki Jadwigi. Nie umiem tego dzisiaj skojarzyć. Dość, że wreszcie poszłam na upragniony angielski. Rosyjski miałam w szkole. Pani Eulalia Struś była bardzo stara, kiedyś może wysoka, a wtedy już przygarbiona, pomarszczona, z nieodłączną fifką w ręku, z tlącym się papierosem. Włosy ze śladami jakiejś dziwnej farby wiązała niedbale w ogon albo warkocz. Nosiła spodnie narciarki i grubaśne wełniane skarpety zamiast kapci. I szale zarzucane artystycznie. Na brodzie miała włoski, które wyrywałam jej pęsetką, jak się poznałyśmy bliżej. Była bez wątpienia ekscentryczką. Mieszkała w starej kamienicy, niedaleko przystanku i miała w swoich trzech pokojach pełno namalowanych przez siebie obrazów. Aż po sufit ściany były nimi zapełnione. Na nich niezwykle zjawiska rozbuchanej wyobraźni pani Struś. Ukochałam sobie kilka tych płócien, które miały mi przypaść po jej śmierci, ale albo wcale nie umarła, albo ktoś to wszystko mi sprzątnął. Oprócz angielskiego znała francuski, niemiecki, łacinę, rosyjski i jidysz. Żyła z lekcji.
Dla mnie były to też lekcje życia w innym świecie. Opowiadała o Paryżu, Londynie, Barcelonie, Moskwie, Leningradzie i Rzymie. W każdym mieście przydarzyło się jej coś ciekawego. W jednym zgubiła pantofelek, w innym poznała pierwszego męża. W innym ją aresztowano, a w jeszcze innym piła doskonałą kawę. Plotła strasznie. Uważałam, że zmyśla jak najęta. Zachowywała się jak aktorka. Robiła miny, unosiła brwi. Zawieszała głos i ściszała go. Nuciła. Była zabawna. Najpierw oczywiście były to zwyczajne lekcje. Słówka, słówka, czasy, słówka, konwersacje, słówka. Rzadko siedziałam i ona rzadko siedziała. Łaziła ze mną po pokojach, zajmowała się paleniem w piecach. Kazała mi włazić na drabinę i pokazywać, że na obrazku namalowany jest fish, orange, apple. Powtórz, rozkazywała. Lekcje były wariackie. Nieraz zwyczajnie wkuwanie czasów i ćwiczenia, a z czasem różne jej opowieści, połowa po angielsku. Tak opowiadała, że spijałam z jej ust każde słówko. Musiałam jednak co nieco powtórzyć, czy i co zrozumiałam. Najpierw się burzyłam przeciwko zabieraniu mi sobotnich popołudni. Ale polubiłam te lekcje i ją, i nasze tematy, i tajemnice. Opowiadała bardzo dużo o sobie, o miłości i miłostkach, ale co ciekawsze rzeczy opowiadała po angielsku. Mówiła tak. Pół biedy gadanie. Pomyślisz, przypomnisz sobie słówka, sklecisz kilka zdań. Wypowiesz, ale najtrudniejsze to zrozumieć Anglika i Amerykanina. Każdy mówi inaczej, szybko. Zobacz. Doskonale naśladowała, wręcz parodiowała oksfordzki angielski, udając starego lorda. Albo trzepała niedbałym, rozlazłym American English i wtedy była jakąś amerykańską aktorką albo kowbojem. Była komiczna. Powiedz, o czym mówiłam? Zwracała się po wypowiedzeniu jakiejś kwestii.
Musiałam jej słuchać ze zrozumieniem, a nie było to łatwe. Próbowała też, tak całkiem przy okazji, nauczyć mnie ciut francuskiego, tak poza kolejką, z płyty Edith Piaf i Aznavoura. Uważała, że każdy cywilizowany człowiek powinien znać francuski, niemiecki, no i angielski. W tej kolejności, mawiała. Kilka zwrotów mi weszło, ale niewiele. Robiła herbatę w starych filiżankach i podawała z ciastkami posypanymi cukrem. Dzisiaj, kiedy je widzę w sklepie, te najtańsze ciastka z cukrem, z mety staje mi przed oczyma moja stara pani Struś. Jak już się poznałyśmy bliżej, dawała sobie wyrywać te włoski z brody, bo dla niej były zupełnie nieistotne, a mnie strasznie drażniły. Gapiłam się na niej i wtedy ona mówiła, nadstawiając tę brodę. Co, znów powyrastały? No gdzie masz pensetkę? Była tu gdzieś i wyrywaj, ulżyj sobie. Bardzo dużo jej zawdzięczam. Między angielskim a ciasteczkiem zaznajomiła mnie z wielką światową sztuką. Miała u siebie w domu albumy, malarstwa z wielu zbiorów świata. Zapoznawała mnie z obrazami Leonarda da Vinci, Velázqueza, Goi, Picassa, Matissa, Boznańskiej, Bruegla, Malczewskiego. Eulalia Struś pochylała się nad reprodukcjami Muchy, Mehoffera i Wyspiańskiego, pojękując. No powiedz sama, dziewczyno, czy widziałaś coś równie zachwycającego? Te linie jak węże sunące po trawie, jak bluszcz. Kompletna ignoracja dla kątów. Owale, łagodne falowania. Oto secesja. A patrz tu, naturalne piękno pszenicznych włosów dziecka, kreślone prostą kredką, suchą akwarelą. To mówiąc, podsuwała mi portrety synów Wyspiańskiego. Bezgranicznie wielbiła muzykę klasyczną, ale specjalnie mnie nią nie udręczała. Nastawiała muzykę w ostatnim pokoju i ta leciała sobie cicho w tle. Ale przecież, jak wspominałam, otwarta była też na nowości. Zachwycała się piosenką francuską. Yves Montand uwiódł ją urodą i nonszalancją. Była o niego zazdrosna, bo mawiała, cóż ta Simone może mu dać oprócz nadętej miny?
Nie za bardzo się orientowałam, o czym mówi, więc tłumaczyła, pokazywała, nastawiała płyty. A kiedy już mieliśmy telewizor i zobaczyłam kiedyś film z Simone Signoret, zdaje się Kot, zawołałam: o, to żona Yves Montanda. A cóż to za rewelacje? Spytała mama. Struś mi powiedziała, dodałam wyjaśniająco.